Siemanko, z tej strony N Jot, to już jest zapowiedź kolejnego sezonu z Farming Simulator piętnaście. Dzisiaj wyszła taka mapka, która bardzo mi się spodoba. Ona nazywa się Polska Wieś V osiem productwa Dead Dead Driver. Więc zrobimy sobie na niej sezon zamiast pierwszego sezonu na pierwszy, na Poland Map V dwa. Tamten sezon też mogę tak powiedzieć, że zakończyłem. Choć nie było filmiku kończącego, ale na tej mapie zacznę. Jak widać, wydropiło nas w takim miejscu. Tutaj mamy oczywiście krowy, krowy, krowy. Wiata, ale na tym nie będę gospodarstwie grał. Jeden powód to nie otwiera mi się ta główna brama. Na pewno tutaj będę krowę dokarmiał raczej. A drugi to jest ten powód, bo nie mogę otworzyć tej bramy. Drugi powód jest, że spodobało mi się inne gospodarstwo. Jest po prostu większe i ładniejsze. Na tej mapie są trzy gospodarstwa. <clears throat> Oto jest to drugie gospodarstwo, też nawet ładne, duże dosyć. Ale to nie to też mi się spodobało. Najbardziej mi się spodobało tamto gospodarstwo. Nie to. Oczywiście jakiś sprzedaż jajek, nie, to nie. Nie. Tutaj to bardzo ładna tekstura. Oczywiście, no, jak to by powiedzieć, tych słupów. I to, to jest e, największe gospodarstwo. Powiat to z Borysiowa, trochę ta też i też, ale tam mi się najbardziej przypadło do gustu, bo jest nawet dużo. No raczej będę korzystał, bo na tym jednym gospodarstwie to nie pomieszczę tych wszystkich maszyn, ale tak będę na pewno grał na tym gospodarstwie. Można otworzyć te drzwi? Nie, tak nie można. Można? Nie można. No może tylko to krótko prowadzę was po mapie z góry, tak. Zobaczmy sobie, jakie tam pola, nawet dosyć duże, będę na nich grał. Tak, Ursus, nie wiem, dziewięćset dwanaście, szesnaście zero czternaście, szesnaście czternaście. Oczywiście takie pole, będę to, będę tutaj grał bizonami typu Z O pięćdziesiąt, Z O osiemdziesiąt trzy lub jakimiś, jakimś małym New Hollandem, o, typu takie coś, albo takie, nie, to nie, takie coś będę może, ale raczej bizonami, może jakiś, może będzie jakiś, yy, jakiś ten Zetorek, oczywiście wyszedł gold, ale ja nie mam tego gold dodatku, to mi się bardzo spodobała ta mapa, ja go od razu dzisiaj się mam, więc ja od razu mówię, że zamienię sobie sezony. Będzie już drugi sezon z farminga, tamten dosyć krótko, ale ten będzie dłuższy. To oczywiście pastwisko, koryto. Dobra. Zniszczmy się.
To, jest, był, to była zapowiedź pierwszego sezonu Farming Simulator. Taka dosyć krótka, ale myślę, że myślę, że powiedziałem tam z grubsza. Na mapie to nie, nie oprowadziłem, ale z góry pokazałem. Więc y, odcinek ukaże, pierwszy odcinek z farminga ukaże się jutro. Może jutro, więc y, to było na tyle.